Żeby posłuchać, po co my tu jesteśmy. Żeby posłuchać i poczytać na tych tablicach. Żeby poczytać, że my jesteśmy w Szczecinie Marynarskim, że my jesteśmy marynarze i że my tutaj z panią Laurą Hołowacz, właśnie my chcemy tą tradycję pokazać. My wam, my naszym kochanym mieszkańcom Szczecina. Jeszcze raz powtarzam, że wszyscy w Polsce wiedzą, że Szczecin leży nad morzem. I to prawda. I to prawda, bo Szczecin leży nad morzem. Nie wiem, czy pan przewodnik wam powiedział, ale od tamtąd, od trasy zamkowej zaczyna się morze, ciągnie się aż do Świnoujścia, wody morskie. A tam jest, kochani, port morski. To znaczy, że my jesteśmy morscy. I nie tylko morscy, ale też odrzańscy, bo to jest Odra nasza. A tu jest też Plac Nadodrzański. Można poczytać, zobaczyć, jak tworzyły się historyczne rzeczy. Kto tutaj jest na tych tablicach? Prekursorzy szkolnictwa morskiego. Konstanty Maciejewicz, Ledóchowski, Szymański. To są ci, którzy zaczynali tam, na drugiej stronie i tam na Piastów. Jeszcze lat temu, 1947-53, zaczynało się szkolnictwo morskie.